Książeczkę Zaluś 17, a to jest kolejny odcinek z Fall Guysów. No, zobaczymy, jak w tym odcinku mi pójdzie, bo przed odcinkiem sobie parę rundek zrobiłem, to powiem wam, że pierwszy raz do półfinału się dostałem. Prawie wygrałem, ale jednak jeszcze trochę muszę się pouczyć, żeby wygrywać finały. Znaczy do półfinału, do finału tego głównego, gdzie tam się biegnie po tą koronkę. A zobaczymy, jak mi pójdzie. Ła, dobra, już się nauczyłem po tych rurach chodzić, już mi lepiej idzie. Ajajaj. O Jezu, co się dzieje? Oj. Dobra. No, mam nadzieję, że nie, no chyba się to stało. O, jeszcze mnie ktoś popchał. No i dobra. Pierwsza runda za nami. Zobaczymy, jak mi teraz. Fajnie, jakbym też się do finału dostał. A najlepiej jakbym wygrał. Przy okazji możecie dać łapkę w górę, subika, napisać jakiś komentarz i wbić na Discorda. No, fanpage'a, Twitcha, wszystko macie w opisie tam, wszystkie social media, tak samo inne kanały też macie w opisie. Ogólnie jakby kogoś interesowało, jakie są moje specyfikacje, ogólnie co mam, no to wreszcie zaktualizowałem opis kanału. Bo się brałem za to, brałem, brałem i się wreszcie zabrałem za to, bo miałem już... Boże, już chyba z 3 lata planowałem. Ale wreszcie się wziąłem. Chyba nie jest jakieś trudne, ale jak ten ostatni właśnie tutaj po tych slime'ach, czy co tutaj tej mazi, jak nie dobrze wycyklujesz, to będzie tragedia tam. No. Dobra. Nie, dobra, już poczekam. O nie.
O! Właśnie o to mi chodziło. Jak dobrze, to... O! Dobra, druga. Druga czy... Druga, tak? Druga za nami jest runda. Nie wiem, chcecie live'iki z tej gierki już w sumie? Mógłbym jakieś live'y porobić, bo już miałem trochę przerwę od live'u, bo... No, w wakacje to tyle robiłem ich. Jak nigdy. Już mi się trochę znudziły te live'y. Trochę odpocząć. Znaczy w ogóle wolne sobie zrobiłem. Z 3 tygodnie chyba nawet nic nie wrzucałem, czy dwa tam przerwę, ewentualnie tam w trakcie coś pojedyncze jakieś gameplaye się pojawiły, ale teraz chcę już się wziąć na poważnie. No i fajnie, jakbyś się te 800 subów wbiło do końca roku. Jest możliwe, ale jak może będę regularnie nagrywał, no to jest możliwe. Bo mi niecałe 200 brakuje, no to nieźle. No trudno. Level będzie? Będzie. Bierzemy tego? A, weźmiemy tego. Dziewiątym dopiero, a tu ile? 45 jest? Paś Royal. Musiał trochę pograć, bo mało gram. Mało. Mało czasu po prostu mam. Jaka teraz mapka będzie? W ogóle pomyślałem sobie, może jakiś podcast się porobi. Nie wiem, jak chcecie, albo jakiś... Zaproponujcie jakieś gierki. No bo na pewno znowu Farminga zacznę nagrywać, on spoko coś się przyjmował. A jak na mój kanał to nawet dobrze. No to Farminga, Fall Guys, nie wiem, Valoranta tam słabo, to może nie. Ale no możecie zaproponować co. Bo Fall Guys na 100%, bo jest tak fajna gierka, więc może wreszcie algorytm wybije mnie, więc oglądajcie zawsze do końca. Nie pomijajcie nawet jak tam ostatnie do końca oglądajcie, bo wtedy algorytm wie i zostawiajcie zawsze łapkę w górę i komentarz. No to już będzie miód malina. To wreszcie YouTube mnie zauważy. O nie. Co jest? Co się tu dzieje?
No nie. Przez tych co... Ale... No to już chyba popsułem tą rundę. Tak myślę. Nie wiem, czy już pójdzie, bo... Co mnie denerwuje, jak tak na przykład cię łapią albo spychają. To jest tak denerwujące. Nie wiem, tu bym spróbował. Wiem, że to może źle się skończyć, ale... No i no, to nie ma co, bo to jest oszustwo to. No i chyba przez to stracę tą rundę. Tak myślę. Mhm, a już po mnie jest. Jeszcze tu zobaczę, czy dam radę. Nie, tam się nie da chyba przejść. Ja nie wiem, jak tam przejść. Nie da się tak. No to jest... Ja nie wiem, trochę nie lubię tego. O kurde. Tutaj, ale i tak wątpię, żebym dostał się. No. Tam. Dobra, i cyk. Jeszcze jedno. No, przepraszam was, ale popsułem tą rundę. Zakombinowałem. Ale będę musiał poćwiczyć, jak tam przejść ten wiatrak na środku. Da się w ogóle go? Ja nie wiem, jak się da, bo on jest tak szybki. Trzeba, nie wiem, mieć taki refleks już. O, jeszcze serwery wywaliło. Pff. To nieźle. Same jakieś słabe dają. Nie lubię, nie lubię tych. Bo tutaj jak przeważą, to już jest tragedia. Czy ten kursor? Czemu ten kursor mi się buguje tu? No i już, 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 już przeważają. Nie ma, co tu się dzieje?
Ty, co jest? Czemu mnie cofło? Serwerowy jakiś lag? Co się dzieje z tymi Fall Guysami? Strasznie serwery słabo chodzą. Ja nie wiem, jak oni zrobili to. Ale no tak, to jest porażka. Ty już ktoś... Nie gadaj, że znowu popsuje. O Jezu. No... Serio. Nie, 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 nie. Ty no co oni zrobili? No i przejść tego nie. Czas myślę, jeszcze łapię cię. Masakra. Nie umiem grać po prostu, bo to trzeba na równi, a się pchają na jeden ten. O, jak tu? I patrzcie. No i spadną zaraz. No i cyk, spadnę. To jest pff. Ja nie umiem tak. No nie wiem, nie myślę w ogóle. No dobra, cyk. O, to jest to. To jest fajne. To jest... No, to... Oj, sorry za powiadomienie. Zobaczymy, jak mi teraz na tych rurach pójdzie. Oby się nie pchali, bo jak się pchają, to jest najgorsze. Jak oni się tak pchają, to już jest tragedia. Oj, o, dobra. Bo jak cię spowolnią, to jest też... Oj, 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 dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj. I cyk. Druga runda za nami. Jaka trzecia? Proszę, żeby nie teamowa. Teamowe są najgorsze. Nie umiem grać teamowe. Znaczy nie umiem. Po prostu to jest od szczęścia wtedy. Jak się trafi słaba drużyna, to już przegrasz. Nie. Oj, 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 to ja nie wiem, czy to wygram. Bo tutaj to trzeba jakoś tak. No. Zobaczę. Ja na spokojnie. Już muszę taktykę tu ograć, bo tutaj łatwo przegrać. Najlepiej poczekać, bo oni się tu pchają. Ja sobie tu poczekam na spokojnie. Cyk. Cyk. I cyk. Jesteśmy teraz tu. Nie odbijać tych kulek. No i... No. No i... No. Przegrałem. Więc dzięki za oglądanie, daj łapkę w górę, daj suba. No i do następnego, cześć.